Nowy Jork jest światowym centrum biznesu, handlu, mediów, mody i edukacji. Ludzie czasami nazywają Nowy Jork stolicą świata. Obszar Wielkiego Nowego Jorku jest największą gospodarką metropolitalną na świecie, z szacowanym dwiema i szesnastoma setnymi biliona dolarów P K B metropolii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wall Street odgrywa ważną rolę w Nowym Jorku. The Economist niedawno zauważył, że amerykański rynek akcji odpowiada za ponad sześćdziesiąt procent wartości światowego rynku akcji. szesnaście lat temu amerykański rynek akcji spadł do najniższego punktu w czasach nowożytnych. Na początku X X wieku nastąpił hossa na rynkach akcji europejskich i rynków wschodzących, a w marcu dwa tysiące ósmego roku Stany Zjednoczone były w recesji, a kryzys fiskalny był na skraju wybuchu. Amerykański rynek akcji odpowiada za mniej niż czterdzieści procent całkowitej kapitalizacji rynkowej światowego rynku akcji. Ale dzisiaj sytuacja jest zupełnie inna. Udział Stanów Zjednoczonych w kapitalizacji rynkowej światowego rynku akcji stale rósł w ciągu ostatnich piętnastu lat, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrósł gwałtownie, osiągnął obecnie sześćdziesiąt jeden procent. Jest to oszałamiająca przewaga dla kraju, który odpowiada za nieco ponad jedną czwartą światowego P K B. Jeśli weźmiemy pod uwagę sytuację na samym amerykańskim rynku akcji, koncentracja rynku jest jeszcze bardziej ekstremalna. Tylko trzy firmy, Apple, A A P L U S, Microsoft, M S F T U S i Nvidia, N V D A U S, odpowiadają za jedną dziesiątą kapitalizacji rynkowej światowego rynku akcji. Opu film zatytułowany Nowy Jork jest najbogatszym miastem na świecie. Najpierw obejrzyj ten film. Prawdziwy produkt krajowy brutto, P K B, Nowego Jorku na mieszkańca w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynosi dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset trzydzieści dolarów amerykańskich, jest najwyższy w Stanach Zjednoczonych, wyższy niż w Norwegii, osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa dolarów amerykańskich, w pierwszej szóstce najbogatszych krajów w Europie i dwukrotnie wyższy od średniej U E, czterdzieści tysięcy osiemset dwadzieścia cztery dolarów amerykańskich. Realny produkt krajowy brutto, P K B, Nowego Jorku na mieszkańca w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest również wyższy niż w Singapurze, osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć dolarów amerykańskich, M F W, najbogatszym kraju azjatyckim. Pod silnym wpływem kultury chrześcijańskiej, purytanizmu, Nowojorczycy prowadzą zdrowy tryb życia, szanują religię, prawo, rodzinę, przyjaźń i obowiązki. Nowojorczycy są pracowici, co oznacza, że przeważnie ciężko pracują, aby przetrwać, mimo że mają wiele zalet, aby szybko się wzbogacić. Najlepsza ogólna sytuacja ekonomiczna Nowojorczyków jest wynikiem połączenia czynników. Społeczeństwo Nowego Jorku jest najbogatszym społeczeństwem na świecie, co sprawiło, że Nowojorczycy mają więcej szczęścia niż inne miejsca, aby mieć większe szanse na szybkie wzbogacenie się. Niektórzy Nowojorczycy stali się bogaci z dnia na dzień dzięki swojemu szczęściu. Mieszkałem w Nowym Jorku przez dwadzieścia lat. Wiem, kto i jak wzbogacić się z dnia na dzień w Nowym Jorku.
Pierwsza prawdziwa historia dotyczy Nikity Antonowa, który zarobił sto tysięcy dolarów w ciągu jednej nocy. Nikita Antonow odbył podróż dookoła świata, ponieważ jego początkowo napięta sytuacja finansowa niespodziewanie zmieniła się z powodu jednej rzeczy. Ten trzydziestoletni freelancer był tak biedny, że przez jakiś czas prawie musiał spać na ulicy. Dorastał na Ukrainie, oczywiście nie jako ktoś, kto dorastał ze srebrną łyżeczką w ustach, ponieważ nikogo w Związku Radzieckim nie było na nią stać. Jego rodzice są ukraińskimi naukowcami. Cała rodzina może jeść, ale tylko miska Nikity będzie miała kilka kawałków mięsa. Później wyemigrowali do Stanów Zjednoczonych. Jako dorosły Nikita mieszka w Nowym Jorku, najdroższym mieście na świecie. Często wydaje więcej, niż zarabia. Kiedy przychodzi czas na zapłatę czynszu, on i jego dziewczyna, z którą mieszka, mogą jeść tylko makaron instant na każdy posiłek. Wynajmuje małe mieszkanie w Brooklynie ze stałym czynszem i płaci tysiąc pięćset dolarów miesięcznie. Presja finansowa wpływa na status związku, chcę dawać mojej dziewczynie różne rzeczy, zabierać ją na zabawy i robić ciekawe rzeczy, ale trzeba płacić czynsz i rachunki za prąd. Trudno powiedzieć o tym drugiej połówce. W końcu się rozstali. Oczywiście nie spodziewał się, że w tym małym mieszkaniu będzie okazja do wzbogacenia się. Wiosną dwa tysiące czternastego roku bezrobotny Nikita zaprosił swoich znajomych do parku, żeby się zrelaksować. Otrzymał telefon, czy ty jesteś Nikita? Jesteśmy gotowi zapłacić ci pięćdziesiąt tysięcy dolarów za wyprowadzkę z twojego obecnego mieszkania. Pierwszą reakcją Nikity było, czy to oszustwo? Telefon był od właściciela. W Nowym Jorku trudno znaleźć mieszkania z czynszem stabilizowanym. Zgodnie z przepisami właściciele mogą podwyższać czynsz tylko o dwa procent do czterech procent przy każdym odnowieniu umowy najmu, podczas gdy wzrost cen innych mieszkań jest całkowicie niekontrolowany. Nikita mieszkał w swoim małym mieszkaniu przez pięć lat, a nagle pojawił się nowy właściciel. Ten bogaty człowiek kupił kilka budynków i był gotowy podnieść czynsz równomiernie. Jednak mieszkania z czynszem stabilizowanym są regulowane, więc nowy właściciel postanowił wydać trochę pieniędzy, aby pozbyć się lokatorów. Cena za Nikitę wynosiła pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Nikita się nie przeprowadził. Przyjaciele mówili, że byłby szalony, gdyby odrzucił ten niespodziewany przypływ gotówki, ale myślał, gdzie mogę znaleźć takie mieszkanie z niskim czynszem, wygodnym życiem i dobrym otoczeniem. Dwa miesiące później nowy właściciel przyszedł z wizytą i zaoferował podwójne odszkodowanie sto tysięcy dolarów. Umowa. Pieniądze zmieniły jego życie.
Zaczął podróżować z plecakiem po całym świecie, a nawet pojechał do swojego rodzinnego miasta na Ukrainie, aby zainwestować. Po podróży dookoła świata zabrał matkę do ekskluzywnej japońskiej restauracji, do której nigdy wcześniej nie odważył się pójść. Moja matka zawsze dbała o moje jedzenie i ubrania, ale teraz nadeszła moja prawdziwa historia dotyczy rodziny Wenzes.
Druga kolej, aby coś dla niej zrobić.
Para dostała trzysta tysięcy dolarów tylko ze swoich śmieci. Rodzina Wenzes regularnie przyjeżdżała z New Jersey do Nowego Jorku, przywożąc paczkę komiksów w zamian za duży czek. Dawno temu byli drobnym przedsiębiorcą, który sumiennie prowadził restaurację i lodziarnię nad morzem w Jersey, otwarte siedem dni w tygodniu, od rana do nocy. Sklep działał od ponad pięćdziesięciu lat i wpłynął na rodzinne wspomnienia kilku pokoleń. Ich życie było pracowite, ale i dostatnie. Aż do października dwa tysiące dwunastego roku, kiedy huragan Sandy uderzył w wybrzeże New Jersey i zniszczył ich sklep. Nie mogliśmy wejść przez drzwi wejściowe, wszędzie było szkło z gablot z lodami, a zapach zgniłego jedzenia i lodów mieszał się ze sobą. To było straszne. Przez długi czas byli zniechęceni, a odpowiedni personel przyszedł, aby oszacować straty i oszacował je na osiemset tysięcy dolarów. Odszkodowanie jeszcze nie dotarło, ale wydali już ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Pierwszy czek został przeznaczony na odbudowę po katastrofie. Ponieważ musieli przeprowadzić gruntowne porządki, znaleźli w stosie gruzu kilka pudeł, których nie otwierano od dziesięcioleci. Zakurzone pudełko nie było otwierane od osiemnastu lat, a w środku znajdowały się wszystkie rzeczy należące do ich babci, czajniki, ubrania, meble, bagaże. Styczeń tysiąc dwusetny rok dobrze zachowanych komiksów. Redaktor z Nowego Jorku, który pomógł im uwierzytelnić tę partię komiksów, powiedział, te rzeczy są bardzo rzadkie, a tematyka jest bardzo kompletna. Po tym, jak pierwsza partia komiksów została wystawiona na aukcji online, zarobili dodatkowe trzysta tysięcy dolarów. Trzy lata później nadal mogli zarabiać na stosie komiksów swojej babci. W końcu było tylko tysiąc dwieście egzemplarzy i nie wyprzedały się tak szybko. Trzecia prawdziwa historia dotyczy Donohue Peters, która dostała pięćdziesiąt tysięcy dolarów od klienta. Kelnerka w restauracji typu steakhouse w Nowym Jorku była zszokowana, gdy dowiedziała się, że jeden z jej ulubionych klientów zostawił jej w testamencie pokaźny napiwek pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Nie spodziewałam się tego, powiedziała Maureen Donohue Peters we wtorek. Byłam zszokowana, gdy odebrałam telefon. Dar pochodził od Roberta Ellswortha, znanego handlarza dziełami sztuki i stałego bywalca restauracji Donohue's, restauracji typu steakhouse na Upper East Side na Manhattanie.
Donohue Peters, pięćdziesiąt trzy lata, wspomina Ellswortha jako wspaniałego człowieka i nazwała ten niespodziewany zysk bardzo miłym, ale wolę mieć tutaj tego mężczyznę niż tamto, powiedziała. Ellsworth zmarł w sierpniu w wieku osiemdziesięciu pięciu lat, zgodnie z nekrologiem w The New York Times. Times kiedyś nazwał go królem Myn za jego ogromną kolekcję dzieł azjatyckich. Cztery prawdziwe historie dotyczą kelnerki Claire Rachel Havel, która dostała pięćset dolarów napiwku od klienta, aby poczęstować swoją rodzinę biletami na przedstawienie na Broadwayu w Mid Manhattanie. Powiedziała, że podzielę się tym zdjęciem. Zobacz zdjęcie pięciuset dolarów napiwku, które otrzymała, obsługując rodzinę idącą na przedstawienie na Broadwayu. Claire Rachel Havel wspomniała, że chciałaby zobaczyć przedstawienie, ale było za drogie, więc zostawiła ten duży napiwek z notatką, że powinna zobaczyć go sama. Wygląda, jakby klientka była szczęśliwa, że się napiła. Jest dobra i jest również aktorką. A tak przy okazji, Claire Rachel Havel udostępniła te inne zdjęcia w mediach społecznościowych, na których widać ją uczestniczącą w muzykalu z udziałem Daniela Radcliffe'a z Harry'ego Pottera. Powiedziała, że myślała o zaoszczędzeniu pieniędzy, ale ostatecznie zdecydowała się wykorzystać je zgodnie z przeznaczeniem, mówiąc, że coś takiego zdarza się tylko w rzeczywistości, to niesamowite. Kiedy pracowałam w restauracji Olive Garden, nigdy tak nie miałam. Wyjaśnienie. W Nowym Jorku zwyczajowo daje się napiwki kelnerom w wysokości dwudziestu do trzydziestu procent całkowitego rachunku. Niektórzy twierdzą, że napiwki mogą stanowić ponad sześćdziesiąt procent dochodu kelnera. Pracując w barach i restauracjach w okolicach Wall Street Low Manhattan Financial Area i Mid Manhattan Theater District, kelnerzy i kelnerki czasami mogą dostać duże napiwki, jeśli dobrze obsługują. Claire Rachel Havel, kelnerka w nowojorskiej Theater District, otrzymała od klienta napiwek w wysokości pięciuset dolarów, co pozwoliło jej zobaczyć przedstawienie na Broadwayu. Obsługa w barach zawsze może dostać od klientów napiwki w wysokości pięćdziesięciu do stu dolarów. Najłatwiejsze pieniądze w Nowym Jorku to spacery z psem. Dobre dodatkowe pieniądze z opieki nad psami, na przykład Rover Company lub załóż własną firmę. Inną dużą potrzebą w Nowym Jorku, pełnym zapracowanych ludzi, jest outsourcing opieki nad zwierzętami, czy to zapewnienie psom trochę czasu na zewnątrz każdego dnia, aby mogły zająć się swoimi pupilami, zarówno psami, jak i kotami, wyczesać je, wytresować i nie tylko. Ta podstawowa potrzeba zestresowanych Nowojorczyków jest tak powszechna, że wyszukiwanie w Google ofert pracy przy wyprowadzaniu psów w Nowym Jorku wyświetli kilkanaście firm oferujących tę usługę, bez najmniejszego wysiłku. Oto kilka, dla których warto pracować. Rover jest obecnie dobrze znaną aplikacją oferującą połączenie osób potrzebujących opieki nad zwierzętami z doświadczonymi opiekunami, takimi jak ty. Potencjalnie, jak zawsze, ustalasz własne godziny pracy i definiujesz, jakie usługi oferujesz. Rover twierdzi, że możesz zarobić do tysiąca dolarów amerykańskich miesięcznie, współpracując z nimi.
Wags jest przeznaczony wyłącznie dla osób wyprowadzających psy, a możesz się do niego zgłosić, jeśli masz ukończone osiemnaście lat, masz smartfon i jesteś wystarczająco sprawny fizycznie, aby spacerować kilka godzin dziennie. Reklamują zarobki do dwudziestu pięciu dolarów amerykańskich za godzinę. W Nowym Jorku jest wielu wyprowadzaczy psów, więc możesz rozważyć te sposoby na szybkie zarabianie pieniędzy w Nowym Jorku. Kiedy Nowojorczycy są zajęci pracą, nauką, spotkaniami ze znajomymi lub oglądaniem filmów lub sztuk teatralnych, wizytami u lekarza i tak dalej, potrzebują kogoś, kto zaopiekuje się ich zwierzętami, głównie psami i kotami. Bycie wyprowadzaczem psów w Nowym Jorku to szybki sposób na zarabianie pieniędzy. Rover to firma internetowa. Będziesz jej używać, aby pomóc ci pozyskać nowych klientów wyprowadzających psy. Rover pozwala ci ustalać własny harmonogram. Podczas gdy Nowojorczycy mają wakacje, jeśli dodasz opiekę nad psem w domu lub gdzie indziej, możesz zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Pamiętaj, że w Nowym Jorku jest wielu wyprowadzaczy psów.
Okay.
Więc będziesz musiał wyróżnić się na tle konkurencji. Możesz również zamieścić prywatne ogłoszenie na Facebooku i Craigslist, ale upewnij się, że kierujesz je do osób mieszkających w Nowym Jorku. Córka mojej bliskiej przyjaciółki została zatrudniona w firmie zajmującej się opieką nad psami jako praca na pół etatu. Pewnego dnia pewna rodzina zatrudniła ją do wyprowadzania pięciu psów. Największy pies zranił najmniejszego, więc dziewczyna zabrała rannego psa do weterynarza i całkowicie przejęła kontrolę nad tym wydarzeniem. Potem rodzina dała jej dwieście dolarów na piwku. Miasto Nowy Jork organizuje wiele konkursów w różnych dziedzinach, oferując zwycięzcom znaczne nagrody pieniężne. Poniżej znajduje się przegląd niektórych znanych konkursów i ich nagród. Pierwsza Nagroda Dawida. Nagroda Dawida nagradza Nowojorczyków, którzy mają przełomowe pomysły na poprawę miasta. Otwarta dla osób z pięciu dzielnic, nagroda zapewnia znaczne wsparcie finansowe na realizację wizjonerskich projektów. The david prize kropka org oferuje pięć Nowojorczyków. dwieście tysięcy dolarów amerykańskich każdy. Bez żadnych zobowiązań. Drugi Międzynarodowy Konkurs Muzyczny Manhattan. Ten konkurs jest otwarty dla muzyków w każdym wieku i dyscyplinie, oferując ponad pięćdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich w nagrodach. Zwycięzcy mogą wystąpić w Carnegie Hall i otrzymać nagrody pieniężne, profesjonalne nagrania i międzynarodową ekspozycję. Manhattan Competition kropka com oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze. Trzecia Chelsea International Fine Art Competition. Artyści biorący udział w tym konkursie walczą o nagrody o wartości ponad siedemdziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich. Nagrody obejmują nagrody pieniężne, możliwości wystawiennicze i promocje online, wszystko po to, aby rozwijać kariery początkujących i średnio zaawansowanych artystów. New Art Competitions kropka com oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze.
Czwarty Maraton Nowojorski. Maraton Nowojorski T C S oferuje ponad pięćset tysięcy dolarów amerykańskich w nagrodach pieniężnych w różnych kategoriach. Najlepsi w kategorii otwartej otrzymują znaczące nagrody pieniężne, a zwycięzcy pierwszego miejsca zarabiają znaczne sumy. Piąty konkurs na plan biznesowy Power Up. Organizowany przez Bibliotekę Publiczną Brooklynu, konkurs ten przyznaje nagrody pieniężne aspirującym przedsiębiorcom, którzy chcą rozpocząć działalność gospodarczą w Brooklynie. Zwycięzca pierwszego miejsca otrzymuje dwadzieścia tysięcy dolarów amerykańskich, a dodatkowe nagrody dla zdobywców drugiego miejsca i wyróżnionych. Pqueenlibrary kropka org oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze. Szóste New York Photo Awards. Ten coroczny konkurs oferuje fotografom nagrody pieniężne w wysokości do siedmiu tysięcy dolarów amerykańskich. Zwycięskie prace są wyświetlane i promowane na stronie internetowej New York Photography Awards, zapewniając znaczną ekspozycję. New York Photography Awards kropka com oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze. Siódme New York Dance Festival. Festiwal zapewnia nagrody pieniężne dla najlepszych nauczycieli, z nagrodami do pięciu tysięcy dolarów amerykańskich w zależności od liczby zgłoszeń. To motywuje do doskonałości w nauczaniu tańca i uczestnictwie. Nidancefestival kropka com oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze. Ósmy Atlas Women's Track Meet. Odbywające się na stadionie Icahn, te zawody lekkoatletyczne wyłącznie dla kobiet oferują łącznie ponad pięćset tysięcy dolarów amerykańskich nagród pieniężnych. Wydarzenie obejmuje wybitnych sportowców i artystów, a jego celem jest rozwiązanie historycznego niedoinwestowania w sportach kobiecych. Upnews kropka com oferuje zwycięzcom pieniądze, certyfikaty i coś jeszcze. Dziewiąte New York City Science and Engineering Fair, N Y S E F. Jako największy konkurs badawczy dla szkół średnich w mieście, N Y S E F przyznaje stypendia i daje możliwość reprezentowania Nowego Jorku na International Science and Engineering Fair, gdzie uczestnicy rywalizują o znaczące nagrody. Dziesiąty konkurs Groove News. Ten konkurs oferuje nagrody przeznaczone na wydatki biznesowe lub edukacyjne, sponsorowane przez Taste New York. Nagrody obejmują trzy tysiące dolarów amerykańskich za pierwsze miejsce, dwa tysiące dolarów amerykańskich za drugie styczeń tysięczny rok U S D za trzecie, wspierając zaangażowanie młodzieży w rolnictwo i biznes. New York kropka ag classroom kropka org. Te konkursy podkreślają różnorodne możliwości w Nowym Jorku, gdzie uczestnicy mogą zdobyć znaczące nagrody pieniężne w różnych dziedzinach, w tym w sztuce, przedsiębiorczości, sporcie i nauce.
Oprócz tych dziesięciu konkursów w Nowym Jorku, w Nowym Jorku odbywa się wiele konkursów. Nowy Jork ma najwięcej konkursów na świecie. Najważniejszą nagrodą w Nowym Jorku jest numer jeden. Nagrody Pulitzera. Zwycięzcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to dwadzieścia trzy coroczne nagrody przyznawane przez Uniwersytet Columbia w Nowym Jorku za osiągnięcia w Stanach Zjednoczonych w dziedzinie dziennikarstwa, sztuki i literatury. Zostały ustanowione w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku na mocy testamentu Josepha Pulitzera, który dorobił się majątku jako wydawca gazet. Nagrody w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostały przyznane w następujących kategoriach, a w każdej z nich wyznaczono trzech finalistów. Audio Reporting, Biography i inne. Każdy zwycięzca otrzymuje certyfikat i piętnaście tysięcy zero dolarów w gotówce, z wyjątkiem kategorii Public Service, w której przyznawany jest złoty medal. Dlaczego nagrody Pulitzera są tak ważne dla tych zwycięzców? Ponieważ Nowy Jork został opisany jako światowa stolica rozrywki i mediów cyfrowych. Jest to centrum branży reklamowej, muzycznej, prasowej, mediów cyfrowych i wydawniczej, a także największy rynek medialny w Ameryce Północnej. W mieście ma siedzibę wiele największych na świecie konglomeratów medialnych, w tym Warner Bros. Discovery, Thomson Reuters Corporation, Associated Press, Bloomberg L P, News Corp, The New York Times Company, N B C Universal, Hearst Corporation, A O L, Fox Corporation i Paramount Global. Siedem z ośmiu największych na świecie sieci agencji reklamowych ma swoje siedziby w Nowym Jorku. Ponad dwieście gazet i trzystu pięćdziesięciu magazynów konsumenckich ma swoje biuro w mieście, a branża wydawnicza zatrudnia około jedenaście tysięcy pięćset osób, a jej wpływ na gospodarkę wynosi dziewięć i dwie dziesiąte miliarda dolarów. Dwie ogólnokrajowe gazety codzienne o największych dziennych nakładach w Stanach Zjednoczonych są wydawane w Nowym Jorku, The Wall Street Journal i The New York Times. Z stu trzydziestu dwoma nagrodami do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. The Times zdobył najwięcej nagród Pulitzera za dziennikarstwo i jest uważany za najlepszą gazetę amerykańskich mediów. Do tabloidów w mieście należą New York Daily News, założony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przez Josepha Medilla Pattersona, oraz New York Post, założony w tysiąc osiemset pierwszym roku przez Aleksandra Hamiltona. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Nowy Jork był drugim co do wielkości ośrodkiem produkcji filmowej i telewizyjnej w Stanach Zjednoczonych, produkując rocznie około dwustu filmów fabularnych. Branża zatrudniała ponad sto tysięcy osób w dwa tysiące dziewiętnastym roku, generując dwanaście i dwie dziesiąte miliard dolara amerykańskiego wynagrodzeń i całkowity wpływ na gospodarkę w wysokości sześćdziesięciu czterech i jednej dziesiątej miliarda dolara amerykańskiego. Pod względem wolumenu Nowy Jork jest światowym liderem w niezależnej produkcji filmowej, jedna trzecia wszystkich amerykańskich filmów niezależnych jest tam produkowana. Nowy Jork jest głównym ośrodkiem niekomercyjnych mediów edukacyjnych.
N Y C Media to oficjalna sieć publicznego radia, telewizji i mediów online oraz usługa nadawcza Nowego Jorku, która wyprodukowała kilka oryginalnych programów nagrodzonych nagrodą Emmy, obejmujących muzykę i kulturę w dziele. Numer dwa. Tony Awards. Nagroda Antoinette Perry Award for Excellence in Broadway Theatre, powszechnie znana jako Tony Award, docenia doskonałość w teatrze na żywo na Broadwayu. Nagrody są wręczane przez American Theatre Wing i The Broadway League podczas corocznej ceremonii na Manhattanie. Uroczystość odbywa się zazwyczaj w czerwcu. Nagrody przyznawane są za produkcje i występy na Broadwayu. Jedna jest również przyznawana za teatr regionalny. Przyznawanych jest również kilka uznaniowych nagród pozakonkursowych, w tym Special Tony Award, Tony Honors for Excellence in Theatre i Isabel Stevenson Award. Nagrody zostały ufundowane przez producenta teatralnego i reżysera Brocka Pembertona. Zostały nazwane na cześć Antoinette Tony Perry, aktorki, producentki i reżyserki teatralnej, która była współzałożycielką i sekretarzem American Theatre Wing. Trofeum składa się z wirującego medalionu z twarzami przedstawiającymi adaptacje masek komediowych i tragicznych, zamontowanego na czarnej podstawie z obrotowym cyną. Zasady przyznawania nagród Tony Awards zostały określone w oficjalnym dokumencie Zasady i przepisy dotyczące nagród Tony Awards w American Theatre Wing, który obowiązuje tylko w tym sezonie. Nagrody Tony Awards są odpowiednikiem nagród Emmy dla telewizji, nagród Grammy dla muzyki i Oscarów dla filmu. Mówi się, że osoba, która wygrała wszystkie cztery, wygrała EGOT. Nagrody Tony Awards są amerykańskim odpowiednikiem nagród Laurence Olivier w Wielkiej Brytanii i nagród Molière we Francji. Dlaczego nagrody Tony Awards są tak ważne dla zwycięzców? Ponieważ Nowy Jork ma największy na świecie biznes teatralny. W Nowym Jorku znajduje się czterdzieści jeden teatrów na Broadwayu. Centralnym węzłem amerykańskiej sceny teatralnej jest Manhattan z jego podziałami na Broadway, Off-Broadway i Off-Off-Broadway. Wiele gwiazd filmowych i telewizyjnych miało swój wielki przełom, pracując w nowojorskich produkcjach. Teatr na Broadwayu jest jedną z najlepszych form teatru anglojęzycznego na świecie, nazwaną na cześć Broadwayu, głównej arterii przecinającej Times Square, czasami nazywanej The Great White Way. czterdzieści jeden miejsc, głównie w dzielnicy teatralnej Midtown Manhattan, każde z co najmniej pięcioma setkami miejsc jest klasyfikowanych jako teatry na Broadwayu. Sezon teatralny na Broadwayu dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście ustanowił rekordy z całkowitą frekwencją na poziomie czternastu i ośmiu dziesiątych miliona i przychodami brutto w wysokości jednego i osiemdziesięciu trzech setnych miliarda dolarów. Odbudowując się po zamknięciach wymuszonych pandemią COVID dziewiętnaście, przychody w latach dwa tysiące dwudziestego dwa dwa tysiące dwudziestego trzy wzrosły do jednego i pięćdziesięciu ośmiu setnych miliarda dolarów z całkowitą frekwencją na poziomie dwunastu i trzech dziesiątych miliona. Nagrody Tony uznają doskonałość w teatrze na żywo na Broadwayu i są wręczane podczas corocznej ceremonii na Manhattanie.
Każdy zwycięzca nagród Tony otrzymuje nie tylko certyfikat i potencjalne pieniądze, ale także symbole honoru, osiągnięć i statusu. Wszyscy wiedzą, że teatry na Broadwayu są kolebką aktorów Hollywood. Jeśli masz szczęście, Nowojorczyk ma wiele możliwości szybkiego zdobycia pieniędzy.